Zastanawialiście się kiedyś, jaki jest najdroższy i największy burger w popularnym fast foodzie? Ja też nie, ale dzisiaj postanowiłem to sprawdzić. Celem dzisiejszego filmu jest, aby dostać jak największego burgera z jak największą ilością składników, a dodatkowo jak najdroższego, jak to tylko możliwe. Pojedziemy do czterech popularnych restauracji, sprawdzimy, ile dodatkowych składników mogą dołożyć i jaka będzie ich cena. Upewnijcie się, że oglądacie do końca, ponieważ jeden burger naprawdę nas zaskoczył. Możecie zostawić łapę w górę i napisać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony fast food i najlepiej rozwincie, co jest waszego ulubionego w tym fast foodzie. McDonald's, który raz się widzimy na tym kanale, mój drogi przyjacielu. Zobaczymy, jak wypadniesz w teście najdroższego burgera. Jest ze mną również moja dziewczyna Pinki, która już swoim ciężarem od tego McDonalda mnie wypycha z kadru.
Woo, dzień dobry.
Ała! Słuchajcie, to jest trochę stresujące powiedzieć: dzień dobry, ja mam do zamówienia najdroższego burgera. Wiecie, o co chodzi. To jest aż dziwne, nie uważacie? Ale dobra, czego się nie robi. Zostawcie łapę w górę, a my jedziemy.
Dzień dobry, słucham zamówienia.
Dzień dobry, ja mam takie nietypowe <laughs> zamówionko, bo chciałbym zamówić najdroższego burgera, jaki jest możliwy, ze wszystkimi możliwymi dodatkami, tak żeby wyszło jak najdrożej. Tylko musi być to jeden burger.
To momencik, dobrze?
Dobrze. Przepraszamy oczywiście panią, że w taki kłopot tutaj wprawiamy, natomiast no wiecie, trzeba to stestować, nie?
To może być drwal z żurawiną? Na przykład.
Może być. Co, co pani wybierze z maksymalnymi dodatkami, jak najdrożej, jak najwięcej?
No bo aktualnie drwal jest najdroższy, tylko że on ma tylko dwa dodatki. To ewentualnie może McRoyal, właśnie zobaczę.
Mo- Super, to będzie super.
I tylko tego burgera?
Tak, tylko tego.
Dobra, to momencik.
Dziękuję. Dobra, super, udało się zamówić, ale cenę dowiecie się później. Dzień dobry, kartą. Nie trzeba. Dziękuję bardzo. Kurde, wydaje mi się, że cena nie jest taka przytłaczająca. Zaraz wam powiem, co dodała pani i jaka jest cena. Myślałem, że wyjdzie więcej, ale na razie mamy lidera, no bo McDonald's jest pierwszy. Dzień dobry, dziękuję bardzo. Pani się ze mnie śmieje, nie? To jest skandal, nie?
Nie.
Parkujemy i zobaczymy, co to za potwór. Mamy burgera. Pani zaproponowała nam McRoyala podwójnego z dodatkowym jalapeno, pomidorem, mięsem cztery do jednego. Nie wiem, co oznacza mięso cztery do jednego i bekon cus. I kosztował nas w sumie trzydzieści dziewięć złotych. Spodziewałem się, że będzie więcej, że mogą droższego burgera zrobić w McDonaldzie. Niestety zobaczymy, co to jest za potwór. Okej, dobra. McRoyal podwójny, ekstra mięso cztery jeden, bekon, pomidor, jalapeno. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Kurde, nawet fajnego pudełeczka nie ma. Uuu, ale to jest potworzysko, nie? Dobre to będzie, chyba coś czuję. Dobra, spróbujmy.
Jakbyśmy we Włoszech byli, to bym powiedział tak. Bella, fantastica, cudotwórstwo.
Bellissimo chyba nie Bella. Bella to piękna.
Bellissimo, bellissimo, nieważne. Ogólnie żartowałem, burger nie jest taki dobry. Zasusza, <laughs> co powoduje czkawkę u mnie zawsze. Ale ogólnie wygląda jak piękny potwór. Wydaje mi się, że nigdy nie jadłem McRoyala z bekonem, a smakuje mi to podejście. To jalapeno też fajnie smakuje, lekko pikantne. A tak serio to osiem na dziesięć. Ale dajmy naszej ekspertce do przetestowania od, yy, bo ja mam słabe recenzje, tak Klaudia mówi, proszę, proszę. To dawaj pani recenzentko. Oj, zjadła jalapeno, widzę to.
Mm.
<laughs> No co się odwracasz? Daj recenzję.
Samo mięso i ser, no co mam powiedzieć, i bułki kawałek. No i ostre, ugryzłam tą papryczkę zasraną. Jakbym była na keto, to bym zamówiła sobie samo mięso i zjadła, jakby mi nie smakuje. Znaczy, no smakuje jak McRoyal, tylko że jest dużo mięsa. To tyle. siedem na dziesięć.
Ło, jaka recenzja. <laughs> Jedziemy do kolejnej restauracji.
Chociaż, chociaż była spójna, a nie tak jak twoja. Mm, mm, Bella!
K F C. Mam nadzieję, że ty mnie nie zawiedziesz. Chociaż czasami, no, trzeba się udać w pewne miejsce po K F C.
Czemu zawsze gadasz o gównie?
Nie wiem, czy tam wam też się tak kojarzy K F C, ale mi tak.
Nie!
No tak.
Boże!
Zawsze boli brzuch po K F C, ale jest przepyszne. Zobaczymy, jakiego burgera tutaj dostaniemy. No i co? Zamawiamy. Dobra, jak zwykle najbardziej stresujący moment. Podjeżdżamy pod drive-thru.
Witam w K F C, nazywam się Lina, słucham zamówienia.
Dzień dobry, ja mam takie nietypowe zamówionko, bo chciałem zamówić burgera, ale najdroższego, żeby był jak najdroższy z wszystkimi możliwymi dodatkami. O!
A oczywiście. To może być w takim razie grander y, z podwójnym mięsem, dodatkowy ser, bekon, ikra jalapeno.
Wszyst- wszystko, co pani uważa. Wszystko, co pani uważa.
Jasne. I to ma być sama kanapka, zestaw box.
Sama kanapka.
A oczywiście. I słucham dalej zamówienia.
To wszystko będzie, dziękuję.
Ej, ale całkiem mili e, ludzie są w Radomiu, co?
No.
Kurczę, w Maku też było tak, że e, dość tak zabawnie do tego podeszli i teraz tutaj też. Bardzo fajnie.
Ja jestem w szoku, bo tutaj jest dużo więcej dodatków, a nawet nie wiem, jaka jest cena. Zaraz się przekonamy pewnie, a wy pewnie na końcu.
Dzień dobry.
Karta będzie.
Jasne, czterdzieści cztery pięćdziesiąt. I może pan przyjechać na kopertę, ja przyniosę.
Jasne, dziękuję bardzo. Dobra, słuchajcie, <laughs> moi drodzy, mamy nowego lidera. To na pewno jest tu masa dodatków, ale za chwilę jak dostanę to zamówionko, to sobie to omówimy. No, ale jest tego dużo i nowy lider to na pewno.
Cześć, pewnie!
Możecie. Ciężkie jest życie gwiazdy. <laughs>
Nie, nawet, nawet tego nie dodawaj, nie? Nie dodawaj nawet.
Dodaję to. Dobra, w międzyczasie dostałem zamówienie, więc siadam.
Co tam masz? Pokaż.
Oj, powiem ci, że to, to jest zdecydowany lider, jeżeli chodzi o wielkość, bo już czuję tą bułę, nie? Zobaczcie.
Dobra, idziemy ją otwierać. Pani w K F C zaproponowała nam Grandera, czyli taką ikoniczną kanapkę z K F C i jest do tego, uwaga, osiem dodatków. Jakie to są dodatki? Już wam czytam. Jest to ser plastry, bekon, placek ziemniaczany, mięso grander, pikle, jalapeno, onion ringsy, rukola i ser halloumi, którego nienawidzę, ale to spróbuję. Uwaga, jak się burger prezentuje. Powiem wam, że jest to kolos, nie? I K F C specjalnie dla ciebie. Otwieramy tego kolosa, nie wiem nawet z której strony się za to zabrać. O, o kurde, no powiem wam, że to jest kolos, nie?
Jak to ugryźć?
Jak to ugryźć, jak to wygląda w ogóle. Dobra, no próbuję. No powiem wam, że jest to zdecydowanie lider, ale czy lider smakowy? Tak szczerze, smakuje to dobrze. Ciężko tylko to ugryźć tak w całości, żeby całe składniki ugryźć. Jeszcze od góry ugryzę, bo to są onion ringsy. Pikle się trafiły. Ogólnie tak, jeżeli chodzi o wielkość, no to zdecydowany faworyt nad McDonaldem. Jeżeli chodzi o cenę, to również zdecydowany faworyt nad McDonaldem. I wydaje mi się, że no wskakuje to na podium, bo jest naprawdę smaczne. Te składniki są wypieczone, bekonik jest dopieczony, halloumi jest idealnie dopieczony. No i powiem wam, że te składniki mimo aż ośmiu, placka ziemniaczanego w środku i tego wszystkiego, pasują fajnie. Tylko ciężko się to je po prostu. Jeżeli miałbym wybierać, którego burgera wolałbym zjeść, to jakbym mógł sobie w domu otworzyć, to chyba wolałbym tego.
Najbardziej co mnie przykuło, to to, że to jest mega soczyste i są wszystkie składniki, które lubię. Uwielbiam halloumi i na pewno tego nie ugryzę tak, jakbym chciała, ale chociaż spróbujmy. O, serek. Mmm. Ugryzłam samą bułkę. Nie da się tego ugryźć. Mmm.
Niezłe, nie? Smaczne.
A jest to mega pyszne. No i taka miała być recenzja, że nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Dobre, napakowane wszystkiego tak, jak powinno być, tak? Polak, Polak tak po prostu uwielbia, nie? Także ja jestem za. Bardzo mi smakuje. Nie wiem, co powiedzieć.
No dawaj pani recenzent.
Ja, ja to i ja zjadam. Ty zjadłeś tamtego, ja zjadam tego.
Max Premium Burgers. Nie jest to moja ulubiona restauracja. Szczerze, nawet nie lubię tu za bardzo przychodzić, ale mam pewną dla was ciekawostkę, ponieważ mam kartę V I P a do tej restauracji, która upoważnia mnie do dziesięciu procent zniżki, ale chyba w tym odcinku jej nie będziemy używać, bo musimy jakiś najdroższy produkt zamówić i to chyba jest w ogóle na zestawy, ale taka ciekawostka, że tak wygląda. Słuchajcie, tutaj ogólnie jest bardzo ładnie w środku, bardzo lubię tą restaurację, jeżeli chodzi o środek, natomiast jedzenie nie za bardzo mi podchodzi, ale no cóż, spróbujemy, może uda się nam coś tutaj dobrego zjeść. Nie wiem, czy ja przejechałem? A nie, tutaj się zamawia, dobra. Okej.
Witam, masz mogę przyjąć zamówienie.
Okay. Dzień dobry, ja mam takie nietypowe zamówionko, bo chciałbym zamówić najdroższego burgera, jakiego możecie zrobić, ze wszystkimi możliwymi dodatkami, jakie możecie do, dołożyć.
E, A ten burger ma być w zestawie czy sam?
Nie, sam burger, sam burger.
E, To najdroższy burger, jaki mamy, to jest Rywal.
Dobrze, i wszystko do niego dołożyć, co tylko można, nie?
A. M- Może pan podjechać do okienka?
Pewnie.
Super, dziękuję.
Będzie chyba problem, uwaga. Zobaczymy, co się wydarzy. Nie wiem, o co chodzi. Nikogo nie ma. <laughs> Jestem ciekaw, o co chodzi. Kazali mi podjechać do okienka. Ciekawe, czy to będzie możliwe. Jak nie, to wejdę do środka i naklikam wszystkie te dodatki, co się dzieje.
No właśnie, no przecież to nie jest kłopot.
No tak, no. No mam nadzieję, że to nie jest kłopot.
Po prostu dodać wszystkie dodatki do burgera.
Na razie nic się nie dzieje. Dzień dobry.
sto pięćdziesiąt pięć czterdzieści pięć.
Kartą.
Dobra, to będziemy musieli poczekać.
Dobra.
To tak dłużej.
Dobra, nie ma problemu.
Paragon i do przodu na jedyneczkę zapraszam.
Super, dziękuję. O kurde, co tutaj się wydarzyło na Paragonie, moi drodzy. Tylko jeszcze nie wiedzą ceny.
Jaka to jest cena?
No.
U, ale nie ma jakoś dużo tych składników.
Siedem razy mięso. <laughs> Dobra, zaraz wam powiem, jakie składniki są tutaj dodane, nie? Oh my god, czekamy na zamówienie. Wiedziałem, że tu coś jest nie tak, nie?
Bekon siedem razy. I coś jeszcze siedem razy, zgaduj.
No, nie wiem.
Widziałeś?
Nie, nie widziałem wszystkiego.
Jeszcze jest coś siedem razy.
Ale na pewno mamy do nowego lidera tutaj, nie? Cena przerażająca. No nie widać, no ale zobaczcie moją głowę. Zobaczcie tego burgera. Dobra, chodźmy go wypakować na dwór, bo to... Na dwór, bo to nie ma sensu tak. Custom made. Tego się nawet nie da postawić. To jest burger, którego otrzymaliśmy z Max Premium Burgers. Zobaczcie moją głowę, ja zapewniam was, ja zapewniam was, że moja głowa nie jest mała, nie?
Wyżej, wy, wyżej daj burgera.
Mam wielką banię i wielkie czoło, ale ten burger to jest przesada, ale najpierw omówmy składniki. Przejdźmy do składników tego burgera. siedem sztuk bekonu, to pierwsze. siedem sztuk mięsa, jedna sztuka dodatkowej czerwonej cebuli, jedna sztuka sałaty, siedem serów cheddar, małych plastrów, jeden barbecue sos, creole sos, jakiś kolejny sos, mozzarella pack, czyli jeszcze dodatkowy ser mozzarella i burger rywala beef and bacon. Także no co, cena, jaką zapłaciliśmy za tego burgera, to uwaga, sto pięćdziesiąt pięć złotych i czterdzieści pięć groszy, więc mamy nowego lidera i jest nim Max Premium Burgers i chyba usiądziemy tam do stołu po prostu, żeby to jakoś otworzyć. Uwaga, rozrywamy go tutaj i już wychodzi nasz burger.
Co jest grane? O, trzymaj go, no bo to leci.
Trzymam, trzymam.
Ja pierdzielę.
O kurde, tu się bułka przesunęła. Czy ja jestem w stanie go jakoś wyciągnąć? To jest dobre, dobre pytanie.
Wydaje mi się, że nie. Patryk, ja nie próbuj może, bo to jak upadnie. Patryk, to jest głupi pomysł, wiesz o tym.
Dobra. Mam burgera w ręku, tak on wygląda, <laughs> tak się eksponuje ten burger. Bułkę zgubiłem na dole, ale bułki nie da się podnieść niestety. No i co, chyba próbuję. Samo mięso spróbowałem. Góra.
Jest to niesamowite, nie? Mega mi się podoba.
Nie wiem, co mam, nie wiem, co mam powiedzieć. Nie mogę wam powiedzieć, że ten burger jest dobry, bo, bo tutaj gryzę samo mięso, tutaj gryzę sam ser z bekonem, którego jest generalnie masa.
Bo jest samo mięso.
Nie wiem, no spróbuję ugryźć jakoś tak, żeby...
No nie dasz rady, nie da rady, nie da rady.
Nie byłem fanem mięsa z Max Burgersa, ale wydaje mi się, że się polepszyło. Albo po prostu jestem podekscytowany tym burgerem, nie? No ale zobaczcie, jak to wygląda. No to jest moja bania wielka, na którą się nie mieszczą okulary, czapki i tak dalej, a to jest ten burger. To jest niemożliwe, nie? sto pięćdziesiąt pięć złotych za tego potwora, nie? Niemożliwa sprawa. Klaudia, musisz spróbować.
Nie wezmę.
Nie masz sensu? No dobra, musimy go zabrać do domu i jakoś zjeść, no bo nie będziemy marnować tego żarcia.
No, spróbowałbyś tylko. To jest sto pięćdziesiąt pięć złotych, szanuj się.
Mm. Bafra kebab. Nie byłbym sobą, gdybym w tym odcinku nie nagrał kebaba, ponieważ kebaba kocham, jest wspaniały. Z Bafrą łączy nas coś więcej niż tysiąc słów, więc mam nadzieję, że będzie pysznie. Chodźcie. Z Bafrą były delikatne problemy, ponieważ pan myślał, że robimy sobie jaja, ale po małych perypetiach udało zamówić się największego kebaba ze wszystkimi możliwymi dodatkami. Bafra przyszła do nas, jak zwykle nie zawodzi. Półmetrowy kebab, otwieramy go. Zobaczmy, jak on wygląda w całości w sumie. Jest to dosyć solidny kebab. Kosztował on czterdzieści pięć złotych. Jest tutaj podwójne mięso i podwójne frytki. Więcej nie dało się dołożyć. Spróbujmy, jak to smakuje. No co, jak to w Bafrze, słone. Z kulą mocy ja jestem za pan brat, więc nie ma na co tu narzekać. Jest to słone, dużo tego mięsa jest podwójnie, zobaczcie. No jest to solidny kebab, to mięso aż może być wypchane. Ogólnie ja lubię sobie kulę czasami zjeść, ta jest dobra.
Kebab? Ja wam za wiele nie powiem, bo ja nie przepadam za ostrym i nie przepadam za tym mięsem, bo ja jestem kurczakowa, ale są frytki.
<laughs>
Z frytkami w sumie to jest wyjątek chyba, czy już nie, czy już raczej wszędzie są. Tutaj mięso mi smakuje. No, ja jestem jak najbardziej zadowolona, ale po prostu wrócę do swojego kurczaka, okej? Dla ciebie.
Oddawaj kebaba, nie? To jest mój kebab. Aaaa.